Ja uważam, że każdą złą sytuację, każdy konflikt, każdą nerwową rzecz można przekuć na coś dobrego. Wszystko się dzieje po coś. I ja będę bardzo szczęśliwa, jeżeli będę mogła cały dochód z tego wyroku przekazać na cele charytatywne. Chcę przekazać kwotę 100 tysięcy złotych na Fundację TVN Nie jesteś sam, bo jeżeli parę starszych osób bawi się w przedszkole, to niech chociaż prawdziwe przedszkolaki dzięki temu mają życie, mają leki, mają coś, co potrafi im to życie polepszyć.
Czyli rozumiem, że teraz mówisz, że przekujesz na to tą sprawę z Kubą Wojewódzkim i z Renatą, tak?
Tak.
No w takim razie trzymam kciuki. A jak ty się poczułaś, jak usłyszałaś te oskarżenia pod swoim adresem?
Ale które? Bo ich było tak wiele. <laughs> Wiesz, najlepsze jest to, że ja nigdy, absolutnie nigdy nie wypowiadałam się na temat Renaty.
Bo wiesz, co mnie ciekawi, bo w ogóle Kuba powiedział w tym wywiadzie i kilka osób, że jak się wylewa, nawet Kinga Rusin powiedziała, że jak się wylewa wiadro pomyj, to to jest normalne, że druga osoba musi odpowiedzieć, ale ty nic takiego na temat Renaty w programie nie powiedziałaś, więc to jest takie kuriozalne w stosunku do tego, co zostało odbite w twoją stronę.
Ja na temat Renaty nie wypowiadałam się nigdy źle i nie udzielałam żadnego wywiadu, mimo że byłam o nią często pytana. Prawdą jest, że po obejrzeniu pierwszego czy drugiego odcinka Azji, widząc stronę, w którą to idzie, bo pamiętaj, my na planie programu nie do końca mieliśmy kontakt ze sobą wszyscy. Poza tymi takimi momentami stycznymi, bo każdy jakby robił ten wyścig osobno. Natomiast widząc, w którą stronę to idzie, wiesz, ja sama byłam obiektem hejtu od samego początku. Więc ja wiem, jak taki hejt boli. I mi się jej po prostu zrobiło szkoda. Ja sobie tak myślę, Boże, spotkajmy się, pogadajmy, coś może niech ludzie zobaczą, że nie ma między nami żadnych niesnasek, bo ich nie było w programie. Nie wszystko, co Renata robiła, mi się w programie podobało, ale to jest moja subiektywna opinia i która nie jest opinią oceniającą. I ja nie miałam absolutnie żadnych złych intencji wobec Renaty. Powiem więcej, nigdy nic złego na jej temat nie wypowiedziałam się. Więc faktycznie mówienie, że wylewaliśmy wiadro pomyj, gdzie ani ja, ani Radosław nic nie powiedzieliśmy. Ja poczułam się niesprawiedliwie zaatakowana. Jest jeszcze też druga rzecz, która się pojawia bardzo często, że Renata była jedyną osobą, która tak naprawdę grała, brała udział w wyścigu. Każdy z nas brał udział w wyścigu. Właśnie ekstremalne emocje, ekstremalne sytuacje pokazują, jakim jesteś człowiekiem. Ale mimo to nadal mi się wydawało, że można było spokojnie Podejść do całej tej sytuacji. Nie wiem, komuś puścił strasznie emocje i dziwi mnie to. Wiesz, może udawanie ślubów ich tak zmęczyło. Może gdyby wzięli prawdziwy, to nie mieliby czasu na głupoty, bo my wzięliśmy prawdziwy i właśnie dzięki temu jakby skupiamy się na małżeństwie, a nie na jakichś głupotach.